I what's up, z tej strony Lupkurc i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Dead Space. I przed nami misja, właściwie kończymy już misję wyeliminowania tych śmierdzieli psujących powietrze. Przed nami ostatni z nich. Co tu mamy? Złoty półprzewodnik, no to się sprzeda oczywiście. Wow, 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 wow. O kurwa, nie lubiłem tego gościa. <laughs> Miłe przywitanie. O, strzelaj Isaac. O kurwa. Dobra, nic z tego. Traf Isaac w końcu. Aha, super, amunicja się kończy. O, fuck, fuck sake. Auć. <laughs> Czy mówiłem już, że w tej grze są strasznie widowiskowe śmiercie? W bardzo widowiskowy sposób nas uśmiercają. No, a tam co my tu mamy? Węzeł mocy. Aha, czemu ja go nie wziąłem ostatnio? No i ważne. Może się coś zbugowało, nie wiem. No dobra, w takim razie druga próba. Nie, weźmiemy piłę, bo chyba będzie najbardziej skuteczną bronią. Co my tu mamy? Złoty półprzewodnik. Chyba jakaś pułapka. Okej, bierzemy go. Strasznie ciężko jest celować w tym momencie. No, come on, Isaac. Celuj gnoja wstawy, kurwa. Dobra, dostał troszeczkę. O, shit. Dobrze. <laughs> Dobra, widocznie 4 strzały to są... To jest maks jego możliwości. Chociaż cały magazynek poszedł, więc... Nie sądzę, żeby Isaac był na tyle skoncentrowany, żeby był w stanie przeładowywać w takim momencie, więc myślę, że to już w ostatniej chwili się udało. Okej, co my tu mamy? Kolejny. Dziennik audio.
This is Temple, acting chief engineer. I came down here to find Dr. Elizabeth Cross, but she's not here. In fact, I can't find anyone. Just more of this organic shit everywhere. I'm going to check the mining deck. It's about the only place I haven't looked yet.
Okej, niespecjalnie, wiecie, zajmuję się tym, co tam piszę. Okej. Dobra, lecimy dalej. No tutaj widzę.
Entering zero gravity.
Bez grawitacji. Lubię te elementy, są spoko. Zmienimy sobie na rozpruwacza. Powiedziałem, aha, na rozpruwacza, tak. Isaac, czy to ty puszczasz gazy? Dobra. Gdzie mamy się udać? Do góry. No to było do przewidzenia. Dobra, no więc lecimy.
Gdzie dalej? Tutaj, dobra. Na pewno? Aha. Dobra. Ale co? Wow, wow, nie zbliżaj się, Isaac. Czy ja to mam zestazować? Tak jest. Dobra, i możemy sobie spokojnie przejść. No, dosyć prosta zagadka logiczna. Tylko dalej tutaj? Nie. Nie ten przycisk. Aha. Się troszeczkę spóźniłem, <laughs> niestety. Dlatego właśnie przydaje się upgrade'owanie kombinezonu pod kątem... Aha, znowu będę musiał... Nie, dobra, tu mam zapis. Znowu będę musiał upgrade'ować kombinezon pod kątem... Jak to się nazywa? O, tu mam ładowanie stazy. Ale chyba mam na full.
Entering zero gravity.
Pod kątem długości trwania tej stazy. Dobra. Kurde, no mylą mi się te przyciski non stop. No dalej Isaac. Jumpuj. Jump Isaac. O, tutaj na przykład. Dobra. Skoczny chłopak, bardzo dobrze. Tutaj, okej. Okej, to od razu sobie rozplanuję. Kurwa mać. Teraz C. Gdzie mam iść? Aha, tam, dobra. To teraz już będę mądrzejszy. No, Isaac. Kurwa, skacz tam. Nie pierdol. Dobra, jeszcze raz to będziemy zestazowywać. Lecimy tutaj. I lecimy... No! Isaac, cię znowu popieści. Tak było dobrze ostatnio? Dobra. Rozpruwacz? Gdzie te szmaty? Coś kurwa słyszę, dobra. Piłą gnoja. Dobra, następny. Jeszcze się okaże, że za mną jest, no pewnie. Świetna ta piła, naprawdę. Oszczędna. Podoba mi się ta broń. Okej, stelaże linowe. Weźmiemy sobie apteczkę. Ona to już ostatnia, jaką mam w ekwipunku. No, trzeba będzie... O, słyszę już tego śmierdzącego kolesia. Skaczemy tutaj. Czekać nas będzie jeszcze podróż w drugą stronę. Gdzie jest?
Sobie lubi wyć. I słychać go z dosyć dłuższej odległości, większej odległości znaczy się. Dobra, gdzie mam się udać w ogóle? No nie, troszeczkę tutaj zbłądziłem. Tam, z tego co jestem w stanie się zorientować. Co my tu mamy? Aha, brak powietrza. Kurde, nie widzę go w dalszym ciągu. Czy ja jestem ślepy? O, dzień dobry. Abordaż. Chodź tu. O, się, to nie będzie łatwe. A, dobra, już go widzę. Dobra, a teraz rozpruwacz. O, gin. Dobra. O, shit, dobra. Kończy mi się tlen. Okej, no to co ja mam z tobą kolej zrobić? W sumie przyszedł mi do głowy znacznie mniej inwazyjny pomysł pozbywania się ich. Na przykład, no nie wiem, czajcie to zawiesić na niego pełno tych odświeżaczy powietrza samochodowych, takich choineczek. Szkoda mi amunicji na niego. Wpierdolimy mu ręcznie. Isaac! Pizgasz jak baba. Okej.
That's the last one, Isaac. There's a switch in atmosphere control to restart the oxygen recycling. Once the air's clean, you can get into food storage. Isaac, I've been reading these reports. The crew all began having mass hallucinations. And, well, I just saw my brother on a security monitor.
<laughs>
That's just not possible.
Okej, no to chyba rozwiązuje się nam sytuacja z naszą ukochaną, jakiej tam było, a nie pamiętam. W każdym bądź razie my też, no Isaac też widzi dziwne rzeczy, których może niekoniecznie powinien był widzieć, więc to raczej na pewno są jakieś jego tylko przewidzenia. Dobra, więc tak, stazujemy i trzeba to będzie zrobić szybko. Isaac, szybko to... Kurwa mać. Lecisz. Biegiem. No i zaraz go popieści. Nie. <laughs> No, udało się jakoś. Okej, stazy nie ma, więc no było blisko. Jakbym spudłował tą stazą wtedy, no to byłoby nieprzyjemnie, bo nie wiem, jakbym się tam... Kurwa macie. Jestem mistrzem w marnowaniu stazy. To przez te sterowanie po prostu już nie ogarniam. Okej, ale tutaj sobie ją uzupełnimy. Więc nawet na sprincie polecimy. Okej, nice. Staza uzupełniona. Rozpruwacz w dłoń. Tutaj za chwilę będzie ten punkt zapisu, to oczywiście z niego skorzystamy.
Też cieszy mnie to, że oprócz tych standardowych punktów do zapisu, no są tu jednak też punkty, w których można zapisywać, no, w których po prostu jest autosave. I zapisuje się stan gry automatycznie, bo gdyby ich nie było, to musiałbym naprawdę częściej powtarzać te elementy liczne. Co oczywiście nigdy nie jest przyjemne, nawet przy nie wiadomo jak zajebistej grze, w którą nie wiadomo jak zajebiście się gra. I tak nikt nie lubi po 100 razy powtarzać jakichś tam trudnych elementów. Okej, jak mnie mam tutaj? Aha. No, tam widzę jakieś skrzyneczki. Oczywiście sobie z nich skorzystamy. Okej, co my tu mamy? Energia plazmowa. Nie wiem, czy zauważyliście, tutaj te elementy w tych skrzynkach są automatycznie jakby zupełnie losowo się jakby spawnują. W momencie, kiedy bym umarł i jeszcze raz otworzył tamte skrzynki, to tam byłoby coś zupełnie innego. Co my tu mamy? Dziennik audio.
Hydroponics log, Dr. Cross reporting. Something huge just slammed into the hull near food storage. It wasn't a rogue asteroid. I know what that sounds like. But it was big and heavy. I'll report again when I know more.
<laughs> Gra ewidentnie nas przygotowuje do walki z czymś, no na wzór można powiedzieć bossa. Tylko na które piętro mam się udać? Trzecie? Dobra, sprawdzimy. Dobra, co teraz powie nam nasz znacznik? Nie, ewidentnie mamy się udać w dół, czyli na poziom 1. No cóż, zły przycisk. Okej, czy będzie jakiś komitet powitalny? No, wygląda na to, że nie. Dobra, lecimy tam. Czy tu jeszcze nie ma jakichś skrzyneczek, których nie zabrałem? No, wątpię. Bardzo dokładnie penetrowałem wszystkie pomieszczenia tutaj. O, świetnie, aż 4 te. A nie, to było do piły. <laughs> Sorry. Okej. Tutaj. No tak się tylko orientacyjnie chciałem rozejrzeć, czy jeszcze jakiś skrzynek nieotwartych tam nie ma. Okej, dzień dobry. Czy one potrafią otwierać drzwi? O, to jest pytanie. Dobra, wiecie co? Przestawię się na jakąś mocniejszą pukaweczkę. Dzień dobry. <laughs> Może trollować z tymi drzwiami. Dobra. Następny. Ale jest dosyć zabawne. Dobra, przeładujmy piłę.
Bardzo mi się podoba ta piła względnie, bo jest strasznie oszczędna, po prostu tutaj na jednym pocisku może wyeliminować nawet z dwóch przeciwników, więc... A znajdujemy relatywnie dużo amunicji do niej, więc co prawda nie jest jakoś tam wybitnie damage'a, nie ma nic takich z tych rzeczy, ale na pewno będę w nią inwestować, bo przy niej nigdy amunicji mi nie zabraknie, a wręcz będę miał jej nadwyżkę. Okej, o, tu jest ten koleś z poprzedniego odcinka, z którym miałem duże problemy. Ten chyba nie ma zamiaru wstać. Tutaj mogę węzeł wykorzystać, ale amunicji nie potrzebuję, więc nie skorzystamy z tej opcji. Tutaj? Okej, nie wiem, czy tu było ostatnio zamknięte. Chyba nie. Raczej na pewno nie.
Isaac, where are you? Help me.
<laughs> O my sakra. To była ta kobieta Isaaca, która no, jak widać komunikuje się z nami najprawdopodobniej z zaświatów. <laughs> Ale kto wie. Nie wiem, no, powiem szczerze, że mam sceptyczne wrażenie co do tego, czy to po prostu Isaacowi w głowie, kurwa, już tam nie świruje. Dobra, jak tam mój ekwipunek? Złoty półprzewodnik sprzedajemy, bo on do niczego innego nie służy. Mały zestaw medyczny. Przydałby nam się średni. O kurwa, już nam się tutaj kończą. Okej, już jestem. Wybaczcie za ten mały przeskok. No i aktywujemy system.
Flushing all air vents. Restoring nitrogen and oxygen levels. Food storage lockdown lifted.
Okej. O, tak też myślałem, że otworzy mi się ten wielki włas. No i zobaczymy, co czeka za nim. Chociaż jestem sceptycznie nastawiony, czy to coś będzie <laughs> przyjaźnie nastawione do nas. Okej, co my tu mamy? Na wszelki wypadek z dystansu.
Hydroponics log, this is Dr. Cross. It's hard for me to believe what I'm seeing here. This is crazy. Absolutely crazy. I'm going to the mining deck. I hear that's where survivors are gathering. Jacob, I'll wait for you there.
Okej. Uuu. A cóż to? <laughs> Co my tu mamy? Aha, dobra. O, świetnie. Średni zestaw medyczny. To akurat mi się bardzo przyda, bo kończą mi się ostatnimi czasy.
Unknown antigen injected into the filtration system.
Okej. O, świetnie. Czyli po to była nam potrzebna ta trucizna w gruncie rzeczy, żeby tutaj się dostać.
Damn it. The poison wasn't strong enough.
Still alive. Get in there and kill it before it contaminates the entire ship.
Okej. <laughs> Czyli nie zabiliśmy całego tego czegoś. <laughs> Musimy to zrobić ręcznie.
Entering zero gravity.
Ona mówiła o tym. Nie, no nic innego tu nie widzę. To całe, tak? Okej. Tak, o, dzień dobry, proszę pana. Co pan ma do powiedzenia? Dobra, sprawdź to. Dobra. Ty to sprawdź. <laughs> Ty to sprawdzisz? Nie, dobra. Sprawdzimy, czy to w ogóle tutaj coś... Okej. Wiesz to. Dobra, chyba wiem, co mam strzelać. Auć! Nie wiem, jak miałem tego uniknąć. Przepraszam bardzo. O, świetnie, jednej macki się pozbył. Mam nadzieję, że się nie będą regenerować, bo to by było strasznie niefortunne. Dobra. Ta macka ewidentnie czegoś ode mnie chce. Kurde, tego się nie da uniknąć. Dobra. No i nic, pizgamy. Okej, nie wygląda to zbytnio na trudnego bossa. Jeszcze została mu jedna. Auć. No niestety. Isaac. Oj! Nie za dobrze się czujesz. Na szczęście mam jeszcze apteczki. Kurde, dobra. Więc tak, użyjemy może czegoś mocniejszego. <laughs> No, pokaż się. Ej, walnij sobie. Nie robi to na mnie wrażenia. <laughs> Na jednego hita. Ale to chyba jeszcze nie koniec. Chyba. Auć. Dobra. Nie, nie, ewidentnie to nie był dobry wybór broni. Dobra, wal Isaac. Czy to starczy? Wątpię. <laughs> Jeszcze się rusza. O, chyba najprostszym sposobem będzie używanie po prostu najprostszych metod. Zdecydowanie najlepszą bronią w starciu z nim będzie właśnie ta najbardziej podstawowa. I po migdałkach. O shit. Dobra. Cofam to, co mówiłem o tym, że ta walka będzie łatwa.
Czyżby jeszcze jedno starcie z mackami? Niedobrze. O, nie to! Kurwa mać. Trzeba gdzieś skoczyć na sufit. Dobra, co zmienia pozycję taktycznie. Chyba w ten sposób będzie można to omijać. Dobra. Wal, Isaac. Kurwa mać, amunicji nie mam. <laughs> Super. Przeładowuj. Nie mam czym przeładowywać, super. Po prostu bomba. Jedziemy teraz. Rozpruwacz mi się kurwa nie przyda teraz. Dobra. Nie to. Kurwa, minę. Jeszcze na nią wskoczę. Super. Po prostu bomba. <laughs> O, masakra. To było piękne. That was so beautiful. Dobra, zdechło. Jeszcze bynajmniej. Mam jeszcze jakąś apteczkę? Mamy, świetnie. Dobra, nie. Shit! Isaac, uważaj na te żygi. Dobra, laser stykowy. Moja ostatnia szansa. Jak nie, to będzie próba numer 2. Okej, to było w ostatniej chwili. No, ziomuś, otwieraj paszczę. Kurde, ja nie chcę tych meteorytów, kurwa, rozpieprzać. Ewidentnie zły dobór broni. Isaac, to nie był dobry pomysł. Okej. No niestety nie mamy już apteczki. Ani jednej. Dobra. Jest, udało się. Dobra, teraz ty. Otwieraj. Otwieraj, mówię. Dobra. Tylko że... Kurde, to nie jest... Dobra. Okej, <laughs> udało się. Zobaczcie na mój pasek życia. Zdychaj. O, masakra.
Isaac, you did it.
I did it.
Hammond, do you read? Oxygen levels are returning to normal. Damn it. He's gone again. No sign of his rig anywhere. It's up to us now. I've got a plan to get off this ship. I've located an SOS beacon on the mining deck. If you can get down there and activate it, we might be able to send a distress call.
Okej. Tu mnóstwo amunicji w ogóle leży.
I don't know how much longer that door will hold.
Okej. Isaac, chyba nie czujesz się najlepiej. <laughs> Czy tu są jeszcze jakieś może rzeczy do zebrania? Nie. Ale widzę, że mnóstwo tych jeszcze było do beczek wybuchowych, którymi mogłem w niego rzucać w razie co. O, duży zestaw medyczny, to sobie użyjemy od razu. Okej. No, Isaac, już się tak nie krztuś. Już masz, daj sobie w żyłę. Pięknie. Full health. Co my tu jeszcze mamy? Nice, energia plazmowa. I tak na oko to już wszystko z tej lokacji. <laughs> Ja muszę przyznać, że bitwa naprawdę trudna. Przede wszystkim ze względu na amunicję. Gdybym wiedział, to po prostu zabrałbym tylko i wyłącznie amunicję do piły i tylko piłą go załatwił.
Exiting zero gravity.
Czy ja to mogę... Nie, ja to tutaj zostawiam, to już mi nie będzie potrzebne. Trucizna, chyba że na teściową. Okej, dobra. Rozpruwacz, no niestety w takich okolicznościach rozpruwacz jest bezużyteczny. O, shit, wszystkie stelaże wywaliłem. A jak tam z amunicją do lasera stykowego? Sprawdźmy. Do lasera stykowego też jeden magazynek mi dosłownie został. Kurde, naprawdę. Się wyprztykałem z tej lepszej amunicji, no ale cóż, no, trudno się mówi. Dobra, kupię sobie może jeden węzeł mocy, bo chyba stać mi jeszcze na to jeden albo nawet więcej, jeśli się uda. 16 tysięcy, więc no na jeden mi niestety tylko starczy, ale jeden w zupełności powinien wystarczyć. Węzeł mocy, tak jest. Sztuk jedna. Ekwipunek, jak tutaj z energią plazmową. Ostrza rozpruwacza, no to tutaj <laughs> aż tyle ich nie potrzebuję. Mam ich jej niewiele, więc weźmiemy sobie. Okej. Może nie aż tyle. A do tej lepszej broni też będziemy zbierać na jakąś walkę z bossem, bo niestety w innych okolicznościach się to no nie przydaje. Jest to tak rzadka amunicja. Rzadko spotykana, może nie rzadka. <laughs> Że no niestety tylko w niektórych okolicznościach możemy z niej korzystać. Dobra. Więc gdzie teraz? Chyba do kolejki, bo w sumie w tej lokacji już chyba zrobiłem wszystko, co chciałem. Okej, co my tu mamy? Tlen? Nie, ostrza rozpruwacza. Zawsze jak znajduję tlen, to jestem pewien, że w najbliższej przyszłości będą jakieś elementy z właśnie brakiem tlenu. Ale amunicję znajdujemy wszędzie, więc w sumie nie wiemy, czego możemy się spodziewać. Okej, czy Nicole zaraz znowu zaczęła coś tam nadawać? Nie, nie, tym razem nie. <laughs> Na szczęście.
Dobra. No spoko. Martwiłem się o brak zestawów medycznych, a podczas tamtej walki z bossem, co prawda masę ich zużyłem, ale też ich dosyć dużo znalazłem. Kurde, to chyba jest ta łazienka. Tak, w której byłem już nie raz, ale może tutaj też były jakieś lokacje dostępne. <laughs> Lokacje, Boże święty, co ja mówię. Jakieś skrzynki, które są do odblokowania dopiero później. Okej. I tak jest. Mamy kolejkę. A więc tutaj sobie zakończymy ten odcinek. Kolejny etap zakończony. No, więc formalnie go tam zakończmy. Okej, dziękuję wam za uwagę. Rozdział 6. Groźne środowisko został ukończony. Zapraszam na kolejny odcinek. Niech moc będzie z wami.